Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w krótkim, szybkim filmiku bez montażu i faktycznie postaram się mówić krótko, zwięźle, bo wiem, że emocjonalnie po prostu nie będę w stanie zmontować tego filmiku, więc za jakieś zająknięcia, przejęzyczenia albo za jakieś krótkie pauzy z góry przepraszam. Na początku chciałabym bardzo podziękować wszystkim za kondolencje, jakie wypłynęły z waszej strony po śmierci mojej mamy. Już mi się głos łamie, postaram się nie ryczeć, bo nikt nie będzie chciał tego obejrzeć. Bardzo dziękuję za miłe słowa, za słowa wsparcia, za wiadomości prywatne, w których oferowaliście mi swoją pomoc, wsparcie. Bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. To było niezwykle wzruszające i niezwykle przyjemne. Kanał jest o roślinach. Wyjątkowo ten filmik nie będzie o roślinach, będzie o mnie tak troszkę prywatniej i o kanale, o tym, co dalej będzie z kanałem, więc jeżeli kogoś to nie interesuje, co u mnie prywatnie i co dalej z filmami i z kanałem, to śmiało może to wyłączyć. Tutaj ta, tutaj ta maranta jest tylko po to, żeby coś przyjemniejszego było dla Was, dla oka, ale nic tutaj nie będzie o roślinach w tym filmiku, tak, tak wyjątkowo po prostu. W każdym razie faktem znanym, znanym dla Was jest to, że umarła moja mama. W zeszłym tygodniu zmarła moja babcia. Wczoraj był jej pogrzeb, więc jest mi podwójnie ciężko tak naprawdę, bo to, to wszystko jest bardzo bolesne. I niestety najtrudniejsze też jest to, że po śmierci mojej mamy jest wiele spraw, których nie mogę załatwić, bo koronawirus mi to bardzo skutecznie uniemożliwia. Wszędzie trzeba się umawiać, wszędzie trzeba czekać. Niejednokrotnie zdarza się, że nie mam jakichś dokumentów, mimo że pytałam, jakie dokumenty będą potrzebne, więc wszystko trzeba potem z powrotem zaczynać od nowa. I to wszystko po prostu chodzi po mojej głowie. I bardzo ciężko jest po prostu wrócić do, do YouTube'owania, które po prostu było bardzo angażujące, bo to nie jest tak, że ja tylko nagrywałam filmik, montowałam go, wrzucałam i na tym się moja rola kończyła. Nie, nie. To najczęściej po prostu było tak, że po opublikowaniu filmiku potem były komentarze pod filmikami, na które starałam się odpowiedzieć najszybciej, jak jest to możliwe. Codziennie, tak mniej więcej, wiecie, statystycznie, codziennie przynajmniej dwie nowe osoby pisały mi wiadomości prywatne, plus oczywiście te osoby, z którymi rozmawiałam wcześniej, również pisały wiadomości prywatne i na to schodziło nawet kilka godzin rozmów. Więc to jest bardzo angażujące. Ponadto um, jeszcze um, posty na grupie facebookowej, gdzie w komentarzach również starałam się pomagać i tak naprawdę codziennie były jakieś rozmowy. To naprawdę angażuje, więc to nie jest tylko tak, że, że ja nagram filmik i tyle.
Dlatego też pomyślałam sobie, że nagram ten filmik, żeby Wam jak najbardziej szczerze powiedzieć, jak to teraz będzie wyglądać, bo z tyłu głowy mam również to, że, że jesteście Wy. I mimo tego, że mi jest źle, mi jest ciężko, ja mam dużo teraz na głowie, no to ja nie jestem pępkiem świata i jakby życie toczy się dalej, prawda? I Wy też macie swoje potrzeby, co prawda ja nie, nie spełnię wszystkich tych potrzeb, bo czasem zdarzało się również tak, że na Wasze wiadomości odpisywałam, że po prostu tego nie wiem. I zawsze, zawsze szczerze podchodziłam do tematu, żeby nie zrobić Waszej roślinie krzywdy. W każdym razie um, dużo rzeczy mam jeszcze do załatwienia, które krążą po mojej głowie i to jest bardzo ciężkie i bardzo przykre. Um, na początku kwietnia udałam się do pewnej instytucji, żeby umówić się po prostu na załatwienie pewnej sprawy. Dostałam termin na siódmego czerwca, więc to Wam może zobrazować, jak długo się czeka, prawda? Cały kwiecień, cały maj i dopiero z początkiem czerwca ja mam termin. <laughs> To jest, to jest przykro śmieszne. Tak? Czuję się, że żyję w państwie, które w żaden sposób nie ułatwia mi tej trudnej dla mnie sytuacji. No ale to być może tak jest na całym świecie. Ze względu właśnie na tego koronawirusa. W każdym razie do nagrywania filmów chciałam już wrócić w zeszłym tygodniu, no niestety nie udało się przez śmierć mojej babci. A czułam po prostu już sama po sobie, że, że, że już bym chciała wrócić, że już bym chciała się czymś zająć, że mimo tego, że jeszcze jest bardzo dużo rzeczy do, do zorganizowania, do, do załatwienia, prawda, po, po śmierci, to czułam, że po prostu to by było dla mnie dobre. Taki powrót już na, na swoje tory. No aczkolwiek teraz to już zupełnie nie czuję się na siłach, więc ym, chciałabym podać Wam taką mniej więcej przybliżoną datę, kiedy filmy zaczną z powrotem pojawiać się na kanale i szacuję to po prostu jakoś na początku czerwca. Tak, siódmego czerwca idę załatwić jedną ze spraw i to jest najdłuższy termin oczekiwania, jaki dostałam. Co prawda w tego dnia i tak nie załatwię tej sprawy całkowicie do końca, ale już wiecie co, po prostu ja liczę na to, że, że do czerwca ja już postaram się załatwić większość rzeczy, które powinnam i już jakby wtedy łatwiej będzie mi zaplanować harmonogram jakikolwiek, bo, bo filmy, jak wiecie, pojawiały się systematycznie. W każdy poniedziałek pojawił się test lampy, potem w tygodniu pojawiały się dwa, maksymalnie trzy filmy, znaczy łącznie, prawda? W tygodniu pojawiały się dwa, maksymalnie trzy filmy i ja to sobie po prostu planowałam.
Natomiast w tym momencie nie byłabym w stanie niczego zaplanować i mogłoby się nawet zdarzyć tak, że gdybym teraz wróciła, no to w któryś poniedziałek mógłby się nie pojawić test, a znowuż ja czułabym się z tym źle, bo skoro ja już za coś się biorę i coś bym chciała robić, to już bym chciała to robić. Ach, ja nie mówię tego wszystkiego po to, żeby wzbudzać w was jakiś, jakiś żal, żeby szukać u was atencji. To zupełnie nie o to chodzi. Ja po prostu jak najbardziej szczerze chcę wam powiedzieć, jak to teraz jest i dlaczego tych filmów nie ma. I myślę sobie, że od tego momentu, jeśli będziecie mieć jakiś problem, to możecie do mnie napisać wiadomość prywatną. Ja postaram się na nią odpisać najszybciej po prostu, jak to będzie możliwe i zacząć po prostu powolutku wchodzić w ten świat, w którym byłam do tej pory. Tak samo postaram się e, zaangażować z powrotem w grupę na Facebooku, odpisywać Wam na komentarze. W przyszłym tygodniu usiądę do komputera i odpiszę na wszystkie komentarze, które pojawiły się pod filmem i po prostu liczę na to, że kiedy w czerwcu ja wezmę z powrotem kamerę, to po pierwsze będę brzmieć już przyjemniej, a nie, że jak ktoś, kto ma łzy w oczach i komu głos drży. I że po prostu już będzie mi prościej, bo już, już będę z powrotem na, na, na tych torach, na których rozmawiam z wami, pomagam wam i jestem już po prostu trochę bardziej online. Tak więc dziękuję, jeżeli ktoś obejrzał to do końca. Do zobaczenia w czerwcu i dbajcie o siebie. Błagam, dbajcie o siebie. Pozdrawiam.